Ledwo odpaliłem Enslaved i od razu dostałem niesamowity feedback od Dominika.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Aż chce się grać.
Holy shit.
Bez filmiku?
Trip, can you hear me? Trip! Trip, wait!
Chapter nazywa się Finding Trip, podczas gdy na samym początku już ją znalazłem. Jest tam, o tam.
Stay where you are, Trip!
Tam jest! Dobra, gonimy ją na szybko. Na szybko, kutasiarz, gonimy. O, mamy niesamowity przykład niewidzialnej ściany, która zniknęła dopiero przy użyciu kamery. Po użyciu kamery. I już nie da się tego powtórzyć, szkoda. To już jest jakaś wieżyczka, great. A ona tędy przebiegła i nic się jej nie stało. Dlaczego? Srip. Idę ją gonić. Fuck, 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 fuck. O, chyba mi się drugi raz już uda w tej grze zniszczyć ziomka, zanim on przywoła swoich kolegów. Tak jest! Tak, tak! Pierdolę tą broń. Tarararara. Ta ta tara. Tarararara, tarararara. Gdzie ja idę dalej? Ta ta tara. I jak zwykle okazało się, że muszę się wspiąć po rurze, której nie widziałem nigdzie wcześniej. Była za winklem.
Trip, you have to slow down.
Pata, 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 pata. Przycelować. No scope. A, było blisko. Dobra, tego Fuck, fuck, szybciej, szybciej, bo już mi bije po życiu. Pół życia mi zjechał. Dobra, już się dorwałem do niego przynajmniej.
Okej, tego drugiego by się przydało zdjąć, zanim mnie zabije.
I have to snap out of this. Can't you hear me? Trip.
Bo to roboty! Gdzie ten kutasiarz z góry? Ja bym chciał go zabić. Żeby mi potem nie zrobił wjazdu na chatę. Tryty ty w plecy. Co to było? No i dobra, tam jest ich dwóch tylko, tak. Trip, trip, cip, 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 cip. Ale tu przeciwników jest, wow. Wow, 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 wow i wow. Mógłbym się do tego dostać i było wtedy wszystko spoko. Tylko nie wiem, jak to zrobić, żeby nie zauważyli. Dawaj mi tą broń. No. Teraz to ja mogę rozmawiać. Niewidzialna ściana po raz drugi. Niesamowite. Dwie niewidzialne ściany w jednym chapterze. To dopiero sam początek. O! Zajebista kamera! <laughs> Najbardziej potrzebna kamera. Po prostu cutscenka roku 2015, który się dopiero zaraz rozpocznie. Ale skopa wjechał.
Shit, they must have barricaded the gate. I gotta clear it somehow.
Jak? Tarararara, ta, ta, tara, tarara. No wskocz tam. Wskocz tu! Kurwa!
Yeah, I can hit the barricade from up here.
Je, je. Bum. Wyskakuj, lecimy dalej. No ale nadal musiał skopa otworzyć drzwi. Prawdziwy gangsta. A, pierwszy był. Wybuchaj. Śmieciu. No, dokładnie tak.
Nie rozumiem, na jakiej zasadzie
Trip, can't you hear me? Just stay where you are!
chapter się nazywa Finding Trip, podczas gdy ja jej nie szukam, tylko ją gonię. Powinno być Chasing Trip. Wow, wow, wow. Bojakasza.
Everything's gonna be okay. Trip. Do you hear me?
Ja pierdolę. Zastanawiam się, jakim cudem ta gra ma tutaj takie wysokie noty na Metascore, skoro nie chodzi tylko o to, żeby skakać po rurach i zabijać roboty i tak naprawdę nic więcej, kompletnie nic więcej nie wnosi. Historia też nie jest jakaś niesamowita. Kurwa, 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 kurwa. I hopsa, la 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 ta ta ra ta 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 ra la la ta ta ra ta ta ra ra ta ta ra ra ta ra ra ta ra ra ta ra ra ra. Tada!
Stay exactly where you are. I'm coming to get you.
O nie, o nie, nie. Szybciej! Uff. Nie zdążył zawezwać swoich sojuszników. Ja pierdolę. Co ich tyle, kurwa? Przecież przed chwilą tam byłem. O co chodzi? No jak bez kitu, no przed sekundą tu byłem, no what the fuck. Dużo jeszcze ich tak zabijać, czy oni się spawnują tutaj tak? W ogóle skąd oni przyszli? Jak tu byłem tutaj przed chwilą, przed sekundą w tym miejscu byłem, nikogo kurwa nie było. Szedłem tędy. No nie, tu akurat sobie spadłem, żeby zabić robociki. Ale nikogo tu kurwa nie było. Kutasiarze. No i gdzie mam iść? Tam. Oh my god. Jestem idiotą. He-Man, He-Man. Władcy Wszechświata. He-Man.
Najlepsze jest to, że jak już naprawdę sobie nazbieram kuleczek, niechcący, chociaż już mam je w dupie głęboko, bo są mi zbędne, i mam ich 160 tysięcy, to nie mogę sobie nic upgrade'nąć, bo akurat w tym chapterze nie mam Trip do pomocy, a tylko przez nią mogę sobie zupgrade'ować co kurwakolwiek. Jesus! 11 chapterów, jestem na siódmym. Mam nadzieję, że to przeżyję. Już mam ochotę wyrzucić tą grę w pizdu. O, tu będzie bosik, coś czuję.
Trip? Wherever you are, just keep your head down. I'm coming.
<sighs> Fuck it. Dobra, i został jeszcze jeden. W dupę sobie postrzelaj. O! Ale im powiedziałem. No skąd? Nadal nie wiem, o co chodzi. O, ale przynajmniej sobie zabiję tego fiutka. Może to o to chodzi, żeby go zabić. Tak, dokładnie o to chodziło! O, coś nowego. Tego jeszcze nie widziałem. I co on takiego robi?
What the hell is that?
Ale on szybko biega. Ale on zapierdala. No jaki masz atak? Jaki masz atak? Mogę cię zatrzymywać? Mogę. O motherfucker, ale bokser. O! Nie da się go... Wow, wow, wow! A co powiesz na to? Hehehe. Kutasiarzu. Ja pierdolę. No kurwa!
Pierwszy śmieciu. Czy już?
Trip! Okay, Trip, I'm coming.
Dziękuję. Pozbieram to gówno, mi się mogą przydawać te wszystkie charge. Tink! Brązowy miś dla dziewczyny, która opaskę na głowę założyła mu.
This was my home. The slavers came back. Destroyed everything. Just like you said.
Is there somewhere survivors could have retreated to?
There are not gonna be any survivors.
We don't know that.
The war room, maybe.
Okay. Okay. Show me.